Konrad Eleryk to młody aktor, którego kariera filmowa robi coraz większe wrażenie. Debiutując na ekranie w wieku 23 lat, rozpoczął swoją przygodę od małych epizodów w popularnych serialach, takich jak Przyjaciółki oraz Prawo Agaty. Jego talent i determinacja doprowadziły do tego, że z czasem zaczął otrzymywać coraz większe role w polskich produkcjach. Po ukończeniu Łódzkiej Szkoły Filmowej w 2017 roku, jego kariera przyspieszyła. Obecnie możemy go zobaczyć w serialu na platformie Netflix PT. Heweliusz, gdzie wciela się w postać oficera Witolda Skirmunta, który przeżył dramatyczną katastrofę promu na Bałtyku. Jego udział w tej produkcji jest uważany za jeden z kluczowych momentów w dotychczasowej karierze aktorskiej. Warto też wspomnieć, że zanim znalazł się w świecie aktorstwa, Konrad Eleryk planował zupełnie inną drogę zawodową. Jako młodszy sportowiec trenował piłkę nożną w warszawskich klubach, takich jak Agrykola Warszawa oraz Gwardia Warszawa, i dążył do kariery sportowca. Niestety, kontuzja kolana pokrzyżowała te plany, zmuszając go do zmian w życiu i odkrycia swojego talentu aktorskiego. Decydując się na karierę w aktorstwie, Eleryk rozpoczął studia w Łódzkiej Szkole Filmowej, gdzie zdobył niezbędne umiejętności. W wywiadach podkreślał, że aktorstwo daje mu możliwość wyrażania siebie oraz poznawania różnorodnych osobowości, co w dużej mierze rekompensuje mu utraconą możliwość gry w profesjonalnym sporcie. W ciągu ostatnich lat jego doświadczenie aktorskie wzrosło dzięki udziałowi w filmach takich jak Furioza oraz Kulej, a także w serialach Infamia i Pati. Każda z tych ról pomogła mu rozwijać warsztat aktorski i doskonalić umiejętność pracy z różnymi reżyserami. W serialu Heweliusz zagrał jedną z głównych ról, a postać oficera Skirmunta jest kluczowa dla fabuły. Jego rola pokazuje, jak istotne są dla niego dotychczasowe doświadczenia aktorskie oraz jakich osiągnięć dokonał w swojej dotychczasowej karierze. Fabuła Heweliusza oparta jest na prawdziwej katastrofie promu Jan Heweliusz, który zatonął na Morzu Bałtyckim w nocy z 13 na 14 stycznia 1993 roku. Obok Konrada Eleryka w obsadzie znajdują się tacy aktorzy jak Borys Szyca, Magdalena Różczka oraz Michał Żurawski, którzy również wnieśli wiele do tej produkcji. Serial składa się z 5 odcinków i od razu stał się hitem na platformie Netflix, wzbudzając ogromne zainteresowanie widzów. Jak widać, Konrad Eleryk to postać, która dynamicznie rozwija swoją karierę aktorską, a jego talent oraz poświęcenie na pewno dostarczą nam jeszcze wielu emocjonujących występów w przyszłości. Jakie ciekawe role przyniesie mu los? Tego z pewnością wszyscy z niecierpliwością się dowiemy.